Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj <clears throat> temat, który dla wielu jest bardzo taki pobudzający wyobraźnię, mianowicie Tysiącletnie Królestwo. Tysiącletnie Królestwo, które odnajdujemy w dwudziestym rozdziale Objawienia Świętego Jana, od jeden do siedmiu. Pojawia się tam jako taki główny, główny temat. I zanim pójdziemy dalej, warto zwrócić uwagę, że nigdzie więcej o Tysiącletnim Królestwie Biblia nie mówi. Znaczy oczywiście jakoś staramy się, jak, jakkolwiek rozumiemy ten fragment, staramy się go połączyć z innymi fragmentami, ale takiego pojęcia nigdzie indziej nie ma. Jest tysiąc lat, jest królestwo. Królestwo jest oczywiście bardzo znanym tematem w Nowym Testamencie. Tysiąc lat nie jest w ogóle, nie występuje w Nowym Testamencie, chociaż wielokrotności dziesiątki występują i o tym za chwilę powiem. Natomiast chciałbym, żebyśmy właśnie spojrzeli na kontekst Starego Testamentu i tego, jak ta liczba tysiąc się pojawia w Biblii, żeby, no żeby właśnie być dosyć, no właśnie, to jest to ważne, żeby być spójnym. Uważam, że musimy być spójni. Jeśli nie jesteśmy spójni, no to z całym szacunkiem, ale nie jest to zbyt bezpieczny sposób interpretacji jakiegokolwiek fragmentu w Piśmie Świętym, kiedy upieramy się, że powinien być interpretowany inaczej niż występuje w całej reszcie Biblii. Pierwszy, bardzo częsty, czy wielokrotny przynajmniej, zwrot, który się pojawia w Biblii, między innymi Powtórzonego Prawa siedem dziewięć, Pierwsza Kronik szesnaście piętnaście, Psalm sto pięć osiem, tu przeczytam z Powtórzonego Prawa siedem dziewięć. To jest mowa o Bożej wierności i czytamy następujące słowa. Pierwsza Powtórzonego Prawa siedem dziewięć. A tak wiedz, że Pan Bóg Twój jest Bogiem, Bogiem wiernym. Co to znaczy Bogiem wiernym, który do tysiącznego pokolenia dochowuje przymierza i okazuje łaskę tym, którzy Go miłują i strzegą Jego przykazań. Tysiąc pokoleń. Jak to tysiąc tu się pojawia? Czy to jest literalny tysiąc? No nie jest literalny. W innych fragmentach po prostu czytamy, że Bóg jest wierny z pokolenia w pokolenie. Tysiąc oznacza jakąś po prostu potężną ilość, ilość, która przekracza nasz sposób, yy, no bo po prostu na zawsze, w skrócie. Tysiąc, bardzo duża liczba w praktyce na zawsze. Yy, Nikt tysiąc piątym pokoleniu nie musi odliczać, nie musi się bać, bo Bóg jest wierny. Yy, Dalej, w pierwszej Samuela osiemnaście siedem mamy taką piosenkę, która się Saulowi nie podobała, bo piosenka była taka, porównując dokonania Dawida i Saula, niewiasty izraelskie śpiewały, że pobił Saul swój tysiąc, niech się chłop cieszy, no ale Dawid pobił swoje dziesięć tysięcy. Proporcja jest nie za fajna do Saula i generalnie chodzi o to, że no, Oboje są poważni, oboje są dobrymi wojownikami, ale chodzi o proporcje między tysiąc a dziesięć tysięcy, czyli nieliteralnie. W drugiej Samuela, osiemnastym rozdziale pojawia się kilkukrotnie, co ciekawe, ten, liczba tysiąc. Tam jest moment, kiedy Dawid ucieka przed Absalomem. Generalnie taki nie za dobry moment w jego życiu, kiedy, kiedy właśnie zresztą Absalom umiera. No i tu popatrzcie, druga Samuela, osiemnasty rozdział, werset trzeci. Dawid podzielił zbrojny lud na trzy oddziały, oddając jeden pod dowództwo Joaba, drugi pod dowództwo Abiszaja, a to jest drugi. Zbrojny lud odpowiedział: nie wyruszaj, gdyż choćbyśmy uciekli, nie będą na nas zwracali uwagi, choćby z nas połowa zginęła, nie będą na nas zwrócali, ty bowiem staniesz za dziesięć tysięcy naszych. dziesięć tysięcy naszych, znowu, no to jest po prostu, chodzi o to, że jesteś znacznie, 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 znacznie ważniejszy niż ktokolwiek z nas. Potem jest powiedziane o człowieku, który mówi: widziałem Absaloma wiszącego na dębie. Wtedy rzekł Joab do tego człowieka, który mu o tym doniósł: jeżeli widziałeś, to dlaczego go tam z miejsca nie powaliłeś? Byłbym ci za to dał dziesięć srebrników. Lecz człowiek ten rzekł do Joaba: choćby mi miano odważyć na rękę tysiąc srebrników, nie wyciągnąłbym mojej ręki na syna królewskiego, gdyż na własnej stronie uszy słyszałem, jak król nakazał tobie i Abiszajowi: strzeżcie mi młodzieńca. Znowu ten tysiąc srebrników oznacza, że po prostu nie zrobię tego, choćbym dostał tak wielkie pieniądze, ja tego nie zrobię. W Izajasza siódmym rozdziale, dwudziestym trzecim wersecie mamy znowu taki obraz błogosławieństwa. Izajasza siódmy rozdział, dwudziesty trzeci werset. I stanie się w owym dniu, że każde miejsce, gdzie jest tysiąc krzewów winnych, wartości tysiąca srebrników, porośnie cierniem i ostem. No znowu, oczywiście nie chodzi o literalną cenę literalnych tysiąca krzewów winnych, chodzi po prostu o, o obraz przekleństwa, tak? Cierń i ost to wszystko porośnie. Czyli będzie, była wielka obfitość, ale będzie, będzie przekleństwo. I przechodzimy do, do Nowego Testamentu. W Nowym Testamencie mamy przypowieść w Ewangelii Łukasza o właśnie, najpierw o dziesięciu drachmach, gdzie niewiasta zgubiła tą jedną drachmę, czyli nie miała kompletu, no i generalnie jest lipa. Ucieszyła się bardzo i znalazła.
Sto owiec. Sto owiec, jedna się zgubiła i ten dobry pasterz też idzie i, i ją ratuje. Znowu, myślę, że nie chodzi ani o literalne dziesięć drachm, ani o literalne sto owiec. Chodzi po prostu o pewną, pewną liczbę kompletności. Tam jest całe, powiedzmy, znaczenie, że one się zmieniają, ze stu się robi dziesięć, a potem ostatecznie mamy dwóch synów. Nie, nie opowiadam historii. W każdym razie, podsumowując, podsumowując nauczanie biblijne odnośnie liczba, liczby tysiąc, ona jest zawsze rozumiana symbolicznie. Znaczy jest rozumiana tysiąc, dziesięć tysięcy, setki, nawet setnicy, słuchajcie, i, i tysiące, tak? Jest powiedziane często, że, że właśnie Izrael wyruszał tam setnicy, tysięcznicy i tak dalej. To niekoniecznie były literalne tysiące, tak? Oznaczało pewną dużą liczbę prawdopodobnie po prostu. Czyli podsumowując, liczba tysiąc jest liczbą oznaczającą wielką ilość, ale przy tym ilość skończoną, mającą jakieś granice i, i, i tyle. I tyle. I nie mamy żadnych podstaw, by w Księdze Objawienia, która jest widzeniem, która jest pełna różnych symboli, proroczych znaków, widzeń, żeby liczba tysiąc nagle w dwudziestym rozdziale wyskoczyła nam jako literalny opis lat. Po prostu jest to niemożliwe, jest to nieprawdopodobne biblijnie. Biblijnie. Wiem, że niektórzy są przywiązani emocjonalnie do tego, ale jest to po prostu niebiblijne. I tyle. Panie Boże, dziękujemy Ci za Twoje słowo i dziękuję Ci, Panie, za to, że ono jest spójne. Daj nam, Panie, być mądrymi i nie wymyślać zbyt dużo i trzymać się Ciebie. Polecam wspieranie mojej służby. Z Bogiem. Do zobaczenia.